Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku gier treningowych w FIFA czternaście. Dzisiaj mamy zaawansowane podania po ziemi, czyli drugie na trzynaście e, zadań. Poziom brązowy, jedziemy, nawet nie mam pojęcia, może być Ronaldo, będziemy brać Ronaldo. Okej, co robimy? Pyk, podajemy. No aha, czy ja byłem za szybko, dobra. Chyba powinienem jednak zrobić, o, czwarte miejsce. Pyk, nie tak. E, jeszcze raz. Pyk. Czekam, czekam. Za bardzo, za bardzo. O, czekaj, no nie leć mi tam, gdzie idziesz. Co za... Dobrze. A, patrzcie się. Dobrze sobie radzą w dwójkę. O, coraz mniej miejsca się tu robi. Coraz mniej miejsca. Coraz mniej mie... Nie! Nie! Nie, jeszcze raz. Ale, ale okej, ogarnąłem, o co chodzi przynajmniej, że musimy, muszę równo razem z nimi biegnąć. Ale powiem wam, że te ćwiczenia tutaj w FIFA czternaście są o wiele lepsze niż w trzynastce, że więcej się dzieje, więcej takich faktycznie treningowych. No, bito, boom! dwa tysiące punktów. No i co? Jest, jest brąz? Jest brąz. Dobrze, moi drodzy, idziemy dalej. trzynaście tysięcy osiemset punktów. Co kolejny srebrny poziom, w tym ćwiczeniu musisz wycelować podanie L S i ustalić jego się za pomocą A. Posyłaj podania w kierunku wskazanym przez strzałki. No dobra. Aha, a, a. Bez ćwiczenia ever. Aha, już widzę, że zepsułem. Jo, kurczę, ale posłał. Wszystko na raz mam zrobić? Ciekawe jak. No, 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 leć, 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 leć. Dobra, Ronaldo mi już tam poleciał. Co jest grane? Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. To trzeba wolniej robić, wolniej cel. Co jest grane? Przepraszam, halo. Halo. Ej, dobra, moi drodzy, wracamy, bo wywaliło mi, znaczy zacięło mi totalnie grę. No, także jedziemy od nowa. Nie mam pojęcia, jak ja to zrobię. Bo to jest trudne. To jest znowu trudne. Nie tak daleko. No właśnie. No to jeszcze raz. Może, a może tak zrobimy, czekajcie. Tak. Nie tak. Ach, jeszcze raz. No, naprawdę, to jest do ogarnięcia mało wygodne. Najgorsze jest to, że oni już tutaj włączyli asystę. O, mord.
A, prawie. Ile ich, ile ich jest do przejścia? No to jest niewiarygodne dla mnie. No nie ty, nie ty, nie ty, zostaw Ronaldo w spokoju. Dobra, jeszcze, jeszcze tak z parę razy, a potem sobie to zrobię poza wizją, bo nie będę wam tu zaśmiecał przecież aż tak bardzo. Pierwsze poszło w miarę dobrze. W ogóle musiałem robić jeszcze raz przez to, że jakby się nie zapisało. Nie! O, nie! O! Nie wiem jak. Nie mam zielonego pojęcia, ale to zrobiłem. W ogóle taka mała porada do tego ćwiczenia. Tutaj nie musicie wszystkiego zaliczać. Pokażę wam e, jeszcze raz. E, czekajcie, damy... Ym... Dobra, jeszcze raz damy, ale mam, mam nadzieję, że mi się zapisało. Tak, tak, tak. E, spróbuj ponownie. Musicie iść po prostu jak, jak wam wygodnie. Musicie... E, widzicie, nie, nie zaliczyłem tej gwiazdki, ale nie przerwało ćwiczenia. Po prostu jakby musicie na okrągło podawać tutaj do Ronaldo. Od razu podajcie sobie do tego, widzicie? E, idzie to tak, tak. Jeszcze mu dogracie, pyk. I Ronaldo uderza. No nie trafiłem teraz. No ale o to chodziło mniej więcej w tym ćwiczeniu, dlatego, e, dlatego to wydawało się trudne, bo myślałem, że wszystko trzeba zaliczyć, a tak naprawdę nie. Poziom złoty, podanie po ziemi. E, w tym ćwiczeniu musi podać do kolegi przez, e, poprzez bramkę i bramka sprawa będzie się powoli kurczyć. O kurczę. E, nie, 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 nie. O, to jest trudniejsze. Ale do zrobienia na pewno. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze nam idzie, dobrze nam idzie. Ty, nie wiem, Morata. Czemu mam Moratę w ogóle w tym? Nie mogli nikogo wyda-, nie wiem, Ozila nie mogli za... Tak swoją drogą, czy mi się wydawało, czy Ozil był jeszcze w Realu Madryt, jak wcześniej grałem sobie? Był, nie? Zobaczcie na poprzednie, jak grałem e, klepę w zeszłym odcinku. Teraz, o, te, teraz sobie to uświadomiłem. No to co, jedzie jeszcze raz, jedziemy. Delikatnie, delikatnie, żeby, żeby nie przedobrzyć. O, idealnie, idealnie. Co, co zrobiłem? Aha, że w strefie niby nie podałem, co? No, teraz podaję. O nie, nie, nie. A. Może troszkę mocniejsze te podania będę, będę robił. Może to jest jakiś... Jakiś... O, chyba... Jezu, ten... Przecież nie, chyba w życiu bym nie zrobił w taką stronę, nie? Chyba. Zaawansowane podania już są o wiele trudniejsze, powiem wam. Niż zwykłe. Znaczy chociaż, czy ja wiem. Z i tymi, i tymi miałem takie same problemy. Ważne, żeby to jakoś... Nie! Ronaldo, powiedz mi, jak ja mogłem tak ciągle podawać i nagle zrobić tak coś głupiego?
No jak? Ale będę przynajmniej mistrzem podań. Nie tam! Serio, ej, ale uwierzcie mi. Przecież podaję tak ciągle norma-, no teraz mi akurat nie wyszło, ale podaję przez cały czas normalnie, prawda? Widzicie, sobie podaję i nagle on tak z dupy uderza w bok strasznie. Przecież nie uderzam tak normalnie, nie? To jest niemożliwe, żeby tak, aż tak uderzyć w bok, Ronaldo! Wow. A, bo ja mogę sobie, że niby, że niby tak mogę zrobić, co? O, a nie utrzymałem tego w strefie. Ciężkie, ciężkie strasznie ćwiczenie, trzy i pół tysiąca. Dawaj, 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 jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ale chyba jeżeli... Nie, wiecie co, ja to zrobię. Wie, wiecie o co chodzi, ja to zrobię i zaraz będziemy. Udało się. Udało się, nie wiem, to jest, to było jedno z najgorszych ćwiczeń ever, serio. Masakra, idziemy dalej. Wyzwanie treningowe. Postaraj się utrzymać piłkę z daleka od obrońcy najdłużej, jak się zdołasz, dostanie punkt za każde. A, czyli to samo co wcześniej praktycznie, tylko że jest... To jest taki typowy, typowy dziadek, no dobra. Zobaczymy, czy uda się to. Benzema, serio. Aha, Ronaldo, dobra. A, to jest, to już jest, tych obrońców trochę jest, to się wydaje. No, ale może jak tak pojedziemy po kółku. A nie wiem, czy mogę... A, a, widzicie? Nie! Nie! dwa tysiące dziewięćset. A ile potrzebuję na początkującego? Pewnie tak z trzy, trzy, cztery, pięć tysięcy. No pewnie tak. Okej. Moraja, Khedira. Jakoś to idzie, jakoś to idzie. Nie, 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 nie. Jest Morata. O. I jeszcze, jeszcze się utrzymuje. pięć tysięcy. Praktycznie do tych na dole nie podaję. Proszę, żeby to wystarczyło na początkującego. Mamy początkującego. Jestem początkujący. Dzięki wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, bo ja bawiłem się bardzo mało. Powiem szczerze, niektóre te wyzwania treningowe są ciężkie. No ale ukończone mieć je wszystkie to jest zawsze coś. Jeszcze raz dzięki wam bardzo za uwagę i do, do usłyszenia już za dwa dni w kolejnym odcinku gier treningowych. Na razie.